Imię.
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezus, nasze słonko, dziękujemy za jedzonko.
Dobrze. A dzisiaj co śpiewaliście?
Jesteśmy kotki dwa, misiu i o chorym kotku.
Tak. I co? I co jeszcze? I co jeszcze?
Nic.
Koniec?
No koniec.
A coś mi śpiewałaś jeszcze? Coś kocham cię? Tak.
Miłość trwa, tak cudownie miłość trwa, tak cudownie jest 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 miłość trwa.
Nie. A lubisz to śpiewać?
Mhm.
Tak. A kto jest twoim najlepszym kolegą?
Adaś.
Adaś. A potem? Wczoraj był chyba Jasiu, co?
No, ja lubię Jasia. Poznałam go.
Poznałaś go?
Pa.
To nic. A koleżanki też są?
Nie.
Nie ma koleżanek?
Nie.
A pamiętasz jakąś dziewczynkę, jak ma na imię?
Nie.
Tylko chłop. To mi ucieka. Chodź tu. A kuku?